Dostawa fizycznego palladu została wstrzymana na 3 tygodnie. Nie opóźniona, wstrzymana. Kontrakt bez zmian, papier podpisany, ale metal nie dotarł. Rafineryjny klient w Europie otrzymał komunikat: problemy logistyczne. W tym samym tygodniu spot premium na fizyczny pallad skoczyła o 18% powyżej kontraktów futures. To nie wahanie cenowe. To rozjazd między tym, co system wycenia, a tym, co system może dostarczyć. Kiedy papierowa cena idzie w dół, a fizyczna dostawa staje się droższa i trudniejsza, rynek mówi jedno: rzeczywistość nie zgadza się z wyceną. To nie jest normalne. To jest sygnał awarii. Chiny wprowadziły kontrolę eksportu metali ziem rzadkich, w tym na materiały krytyczne dla produkcji półprzewodników i systemów obronnych. Ogłoszenie przyszło dzień po tym, jak Pentagon zatwierdził pakiet zbrojeniowy dla Tajwanu wartości 11,1 miliarda dolarów, największy w historii stosunków amerykańsko-tajwańskich. Reakcja Pekinu nie była symboliczna. Sankcje objęły 10 osób i 20 amerykańskich firm zbrojeniowych, w tym zamrożenie aktywów i zakaz transakcji. Cała sekwencja: pakiet zbrojeniowy, sankcje, a potem największe ćwiczenia morskie wokół Tajwanu w historii z symulacją blokady, nie jest serią niezależnych zdarzeń. To ultimatum w formie sekwencji działań, gdzie każdy krok zawęża przestrzeń reakcji dla przeciwnika. Kiedy ultimatum nie przychodzi w formie dokumentu, ale w formie operacji, pytanie brzmi: ile błędów system może wchłonąć, zanim jeden z nich stanie się punktem zapalnym? Ćwiczenia trwały około 10 godzin, obejmowały ostrzał bojowy, symulację blokady morskiej, ataki powietrzno-morskie oraz operacje przeciw okrętom podwodnym. Zaangażowano 71 jednostek lotniczych i 24 okręty. W ramach ćwiczeń symulowano także uderzenia na systemy HIMARS dostarczone Tajwanowi przez Stany Zjednoczone. Kiedy blokada staje się głównym elementem manewrów, cel nie jest tylko propagandowy. To test zdolności operacyjnej i jednocześnie sygnał dla sojuszników USA. Jak blisko jesteście gotowi podejść? W odpowiedzi na ćwiczenia Pentagon podpisał kontrakt z Lockheed Martin wartości 328,5 miliona dolarów związany z zagraniczną sprzedażą wojskową dla Tajwanu, w tym 55 zasobników czujników podczerwieni, Legion i IRST. Kiedy jedna strona to czyta jako odstraszanie, a druga jako zmianę status quo, mamy trzy interpretacje jednego działania. I każda z tych interpretacji prowadzi do innej reakcji. W tym momencie pojawia się Japonia, zmienna zdolna zepchnąć całą dynamikę poza kontrolę. Minister spraw zagranicznych Chin publicznie skrytykował premiera Japonii po uwagach sugerujących, że atak na Tajwan mógłby wywołać wojskową odpowiedź Tokio. Jeśli Japonia odchodzi od strategicznej dwuznaczności, ścieżki eskalacji zmieniają się natychmiast. Chiny muszą uwzględnić dodatkowy front w łańcuchu wysp.
USA muszą uwzględnić głębsze zobowiązania koordynacyjne. Tajwan zyskuje kolejny filar odstraszania. Zmiana Japonii jest mierzalna. Cel podniesienia wydatków obronnych do około 2% PKB, czyli mniej więcej 58 miliardów dolarów, oraz budowa zdolności do ataków odwetowych. Kiedy zdolności rosną, rośnie też ryzyko błędnego odczytu, ponieważ każda strona planuje najgorsze scenariusze. A najgorsze scenariusze prowadzą do gęstszych rozmieszczeń, krótszych czasów reakcji i węższych marginesów na pomyłkę. Pekin formułuje zjednoczenie jako nieodwracalny trend, używając języka w stylu nieuniknione w odniesieniu do zjednoczenia z Tajwanem. Kiedy najwyższy przywódca wiąże wynik z legitymacją, przestrzeń na kompromis się kurczy.
Tajpej odpowiada, podnosząc wydatki obronne do około 40 miliardów dolarów na lata 2026 do 2033,
dążąc do podniesienia wydatków w kierunku 5% PKB. Jeśli 5% stanie się rzeczywistością, to strukturalna zmiana, gospodarka operująca w trybie długoterminowego priorytetu bezpieczeństwa.
To tutaj ekonomia dotyka wojny, ponieważ Tajwan to nie tylko punkt zapalny militarny, to technologiczne centrum świata.
W 2024 roku sektor półprzewodników Tajwanu wygenerował ponad 165 miliardów dolarów przychodów. Tajwan dominuje w zdolności odlewniczej i prowadzi w najbardziej zaawansowanej produkcji chipów. Jeśli chcesz zrozumieć, dlaczego ultimatum może wciągnąć cały świat, zacznij od chipa. AI, telefony, samochody, systemy przemysłowe. Wszystkie mają punkt krytyczny. Ale chipy to nie jedyny punkt krytyczny. Globalny handel opiera się także na szlakach morskich, a cieśnina tajwańska to jedna z głównych tętnic.
Szacunki wskazują na około 2,45 biliona dolarów towarów, ponad 1/5 globalnego handlu morskiego przemieszczających się przez cieśninę tajwańską. Brytyjskie statystyki żeglugi z 2023 roku wskazują średni ruch około 1200 statków tygodniowo przez cieśninę, jeden z najbardziej zatłoczonych korytarzy śledzonych na świecie. Oznacza to, że blokada nie musi trwać miesiące, aby wstrząsnąć systemem.
Jeśli ubezpieczenie wzrośnie, statki zmienią trasę, a harmonogramy dostaw przesuną się o tygodnie. Łańcuchy dostaw pękają. Dlatego próba blokady to nie tylko akt wojskowy. To dźwignia ekonomiczna w formie militarnej.
A kiedy ta dźwignia jest na stole, odpowiedź USA i sojuszników musi uwzględniać koszt globalny, nie tylko koszt wojskowy.
Teraz rozbijmy ultimatum na trzy niejawne warunki, które Pekin próbuje położyć na stole.
Warunek pierwszy. Przestań zbroić Tajwan.
Sankcje i ostrzeżenia o czerwonych liniach to bezpośrednie sygnały tego żądania.
Warunek drugi. Zaakceptuj prawo Chin do eskalacji w szarej strefie. Ćwiczenia, presja Straży Przybrzeżnej, taktyki identyfikacji obrony powietrznej. Bez etykietowania tego jako początku wojny.
Warunek trzeci. Odstraszaj zewnętrznych aktorów poprzez demonstrację zdolności blokady i wyprzedzającego uderzenia, aby wzmocnienia zawahały się od pierwszej godziny.
Dlatego pułapka to nie tylko Tajwan. To zmuszanie Waszyngtonu do wyboru między odstraszaniem a powściągliwością. W Waszyngtonie każdy wybór niesie cenę. Zareaguj zbyt mocno, a zwiększysz ryzyko eskalacji. Zareaguj zbyt miękko, a ryzykujesz wiarygodnością odstraszania. A wiarygodność nie jest abstrakcyjna. Jest mierzona na rynkach, w zachowaniu sojuszników i oczekiwaniach przeciwników. Oto konkretny mechanizm. Ryzyko cieśniny tajwańskiej podnosi składki ubezpieczeniowe, co podnosi stawki frachtowe, co odbija się na inflacji towarów w USA i Europie. Jeśli inflacja wzrasta, oczekiwane stopy rosną. Jeśli stopy rosną, budżety obronne konkurują bardziej bezpośrednio z kosztami obsługi długu. Tak więc współczesne ultimatum uderza w zdolność fiskalną równie mocno, jak w postawę morską. Wydajesz więcej, tylko aby utrzymać wczorajszy poziom bezpieczeństwa. Tymczasem Pekin wiąże również ultimatum z krajową zdolnością technologiczną. Raporty opisują naciski na nowe projekty półprzewodnikowe, aby wykorzystywać co najmniej 50% krajowego sprzętu, ukierunkowane na odporność w warunkach ograniczeń technologicznych. Kraj, który wierzy, że może utrzymać samowystarczalność technologiczną, jest bardziej skłonny znosić długą konkurencję. To jest to, czego często brakuje w narracjach w stylu „to tylko blef”. Ultimata są najbardziej niebezpieczne, gdy wydający je wierzy, że druga strona znuży się pierwsza. Aby osiągnąć poziom światowej wojny, potrzebujesz drobiny eskalacji, a każdy szczebel ma realne punkty zapłonu. Szczebel pierwszy. Kolizja morska lub powietrzna podczas manewrów typu blokada. Okręty Straży Przybrzeżnej, okręty wojenne lub samoloty w bliskiej odległości. Szczebel drugi. Strzały ostrzegawcze lub blokady radarowe, a następnie eskortowanie uzbrojone. Szczebel trzeci. Ataki nieśmiercionośne, które wyłączają możliwości. Zakłócanie GPS, cyberataki na porty lub cięcia kabli informacyjnych, zwiększając ryzyko wypadku i nieporozumienia. Szczebel czwarty. Ograniczone uderzenia w zdolności wojskowe. Magazyny amunicji, radary, wyrzutnie, każde przedstawiane jako samoobrona. Szczebel piąty. Ekspansja na regionalne bazy, w którym momencie nie jest to już kryzys cieśniny, ale konflikt sojuszniczy. Dlatego oficjalne komunikaty podkreślają sprzeciw wobec przymusowych zmian status quo. Przymus to kluczowe słowo. Obejmuje blokadę, nie tylko lądowanie amfibijne. A blokada jest bardziej prawdopodobna właśnie dlatego, że pozwala na eskalację krokami. Kiedy jedna strona ćwiczy blokadę, druga strona musi ćwiczyć przełamanie blokady. A przełamanie blokady to rodzaj działania, który może być interpretowany jako początek wojny. Więc niebezpieczeństwo współczesnego ultimatum nie polega na tym, że gwarantuje wojnę. Polega na tym, że zwęża pas ruchu, który unika wojny. Teraz umieśćmy konkretny przykład na stole, aby zobaczyć, gdzie faktycznie pojawia się ryzyko błędnej kalkulacji.
Na przykład konwój handlowy pływający pod flagą państwa trzeciego przejeżdża przez trasę w pobliżu Tajwanu. Przy rosnących kosztach ubezpieczenia i niejednoznacznym wywiadzie w tle, jedna strona wkracza, aby przeprowadzić inspekcję, podczas gdy druga wysyła eskortę. Wystarczy pojedyncza kolizja, strzał ostrzegawczy lub zestrzelony samolot, aby incydent został przedstawiony w kraju po obu stronach jako upokorzenie lub jawny atak. A kiedy opinia publiczna zostaje wciągnięta, przywódcy stają się politycznie zamknięci w pudle. Cofnięcie się może nieść krajowy koszt porównywalny z pchnięciem naprzód. Japonia jest tutaj kluczowym akceleratorem. Polityka krajowa w Tokio odchodzi od ściśle obronnej postawy z otwartą debatą na temat szerszej roli wojskowej. Kiedy Tokio publicznie omawia możliwość wojskowej odpowiedzi, Pekin zwykle podnosi swój poziom alertu, a wyższe poziomy alertu zwykle oznaczają gęstsze, bliższe rozmieszczenia. Gęstsze rozmieszczenia czynią wypadki bardziej prawdopodobnymi. Więcej wypadków oznacza, że błąd może szybko stać się wydarzeniem historycznym. Z perspektywy Tajwanu wyższe budżety i zakupy uzbrojenia to odstraszanie, ale to także sygnał, że Tajwan przygotowuje się na najgorszy scenariusz, a to z kolei może skłonić Pekin do narzucenia limitu poprzez presję typu ultimatum. Waszyngton potraktował niektóre pozycje jako pilne potrzeby operacyjne dla sił powietrznych Tajwanu, przyspieszając wsparcie. Pilne w języku wojskowym oznacza, że czas nie jest już postrzegany jako po twojej stronie. A kiedy czas wydaje się działać przeciwko tobie, ryzyko gorących decyzji wzrasta. To tutaj Trzecia wojna światowa wchodzi do historii. Nie wymaga globalnego zamiaru na początku. Wymaga drabiny eskalacji, na której każdy szczebel wygląda rozsądnie dla aktora, który się wspina. Trzeba powiedzieć jasno. Chiny nie tylko używają siły, używają zdolności do narracji siły. Ćwiczenia prezentowały również desantowy okręt szturmowy typu 075, zamieniając manewry w telewizyjną demonstrację zdolności. W domenie poznawczej celem jest sprawienie, by przeciwnik sam się autocenzurował, sam opóźniał, sam wątpił w zaangażowanie sojuszników, sam redukował swoją odpowiedź. Dla Stanów Zjednoczonych problemem nie są tylko okręty wojenne. To podtrzymanie, amunicja, zdolność przemysłowa, cykle naprawcze i sieć baz. Kiedy ćwiczenia typu blokada stają się częste, każdy patrol wolności żeglugi staje się bardziej ryzykowny, a to skumulowane ryzyko staje się strategicznym zmęczeniem. Tajwan poinformował, że Chiny czasami przeprowadzają pozorowane ataki na zagraniczne okręty wojenne przepływające przez cieśninę. Kolejny sposób na intensyfikację presji w szarej strefie. Kiedy pozorowane ataki stają się rutyną, pewnego dnia ktoś błędnie odczyta pozór jako rzeczywistość lub rzeczywistość jako pozór. A globalne rynki nie czekają na wyjaśnienia, reagują poprzez ceny i przepływy kapitału. Jeśli cieśnina tajwańska zostanie zakłócona, szok przemieszcza się dwoma kanałami: produkcja chipów i logistyka.
Wysyłka. Około 165 miliardów dolarów przychodów z półprzewodników Tajwanu w 2024 roku to punkt zapłonu łańcucha dostaw. A około 2,45 biliona dolarów towarów przemieszczających się przez cieśninę to punkt zapłonu transportu. Prawdziwe ultimatum ma miejsce wtedy, gdy przeciwnik patrzy na koszt nieulegania i decyduje, że przekracza jego tolerancję. Ale ultimata odbijają się rykoszetem, gdy przeciwnik patrzy również na koszt ulegania i widzi go jako niszczący legitymację. Tajwan, Stany Zjednoczone i Japonia mają tego rodzaju twarde limity. Więc ryzyko III wojny światowej znajduje się w punkcie, w którym dwa limity się zderzają. Żadna strona nie chce iść daleko, ale żadna strona nie chce być zmuszona do odwrotu. W tym momencie podwodna równowaga ma znaczenie, ponieważ kształtuje zarówno przełamanie blokady, jak i odstraszanie. Raportowanie Pentagonu opisało marynarkę wojenną PLA operującą mieszanką, która obejmuje okręty podwodne z rakietami balistycznymi, okręty podwodne szturmowe napędzane jądrowo oraz okręty podwodne szturmowe z napędem wysokoprężnym elektrycznym wraz z
długoterminowymi celami sił podwodnych.
Wysoka gęstość okrętów podwodnych czyni strefę bliską lub cieśninę bardziej niebezpieczną dla każdej siły próbującej zbliżyć się, aby przełamać blokadę, nawet dla amerykańskich okrętów podwodnych. Wtedy ultimatum ma zęby. Nie tylko słowa, ale postawa siły, która czyni wybory przeciwnika droższe. Ale Stany Zjednoczone mają również własne narzędzia ultimatum. Technologie, kontrolę eksportu, dźwignię finansową, sojusze i zdolność do przechwytywania. Jeden przykład tego, jak szybko pole bitwy może przesunąć się z militarnego na ekonomiczne, to zawór licencyjny wokół przepływów technologii. Jak Waszyngton może poluzować lub zacisnąć dostęp poprzez mechanizmy zezwoleń. Kiedy technologia staje się zaworem, presja może prześlizgnąć się z wojskowej na ekonomiczną w ciągu dni, a zakłócenia ekonomiczne mogą prześlizgnąć się z powrotem w kierunku ryzyka wojskowego, gdy łańcuchy dostaw są zagrożone. Dlatego regionalny punkt zapalny staje się globalnym kryzysem, ponieważ systemy, chipy, wysyłka, finanse są ze sobą powiązane z projektu. Więc co dokładnie jest ultimatum w tym tytule? Dokładniej Pekin podnosi cenę dwóch zachowań: zbrojenia Tajwanu i zewnętrznej interwencji poprzez sankcje i ćwiczenia blokady. Stany Zjednoczone i ich partnerzy odpowiadają na dwa sposoby: kontynuując wzmacnianie zdolności obronnych Tajwanu i publicznie sprzeciwiając się przymusowi. Kiedy obie strony blokują swoje komunikaty, niebezpieczeństwo to timing, kiedy mały incydent zmusza je do udowodnienia swojego komunikatu działaniem. Działanie w zatłoczonej przestrzeni to sposób, w jaki wojny stają się systemowe. Nie dlatego, że ktokolwiek tego chce, ale dlatego, że wszyscy boją się wyglądać słabo. Teraz zmapuj punkty przełamania poprzez krótki zestaw scenariuszy opartych na dynamice, którą już przedstawiliśmy. Scenariusz A.
Częściowa blokada z wykorzystaniem stref wykluczenia i kontroli morskiej. Chiny nazywają to egzekwowaniem suwerenności. USA nazywają to przymusem, rynki nazywają to ryzykiem. Scenariusz B. Kolizja podczas eskortowania statku handlowego. Jedna strona zatrzymuje, druga odwetuje. Sankcje i kontrsankcje spiralnie rozszerzają się na zewnątrz. Scenariusz C. Wypadek podczas ćwiczeń. Zabłąkany pocisk, katastrofa, pomyłkowa blokada radarowa, przeskakujący drabinę ze szarej strefy do starcia. Dlaczego te scenariusze są prawdopodobne? Ponieważ ćwiczenia typu blokada i komponenty przeciw okrętom podwodnym kompresują wiele ruchomych części w krótkim oknie, więcej sił plus wyższe tempo oznacza wyższe prawdopodobieństwo błędu. Logika ultimatum sprawia, że błędy są trudniejsze do wchłonięcia, ponieważ każda strona boi się utraty twarzy. Czy istnieją przerwy, które mogą zatrzymać eskalację? Tak, ale każda przerwa ma limity. Przerwa pierwsza. Komunikacja wojskowa do wojskowej w trybie awaryjnym, ale osłabia się, gdy polityka krajowa i nastroje publiczne są gorące. Przerwa druga. Własne interesy ekonomiczne Chin, ponieważ przedłużająca się blokada również szkodzi handlowi regionalnemu, od którego Chiny zależą. Przerwa trzecia. Odstraszanie sojuszu. Ale odstraszanie działa tylko wtedy, gdy przeciwnik wierzy, że będziesz działać, a właśnie to przekonanie może podnieść ryzyko eskalacji. To jest ostateczny paradoks. Odstraszanie ma na celu zapobieganie wojnie, ale zbyt sztywne odstraszanie może zamienić incydent w test woli. Więc najpoważniejszy wniosek za ramowaniem chińskiego ultimatum jest taki. Sekwencja podobna do ultimatum pojawia się wokół Tajwanu. Sankcje, sprzedaż broni, ćwiczenia blokady i zwiększa ryzyko błędnej kalkulacji wśród głównych mocarstw.
To, co przeraża świat, to nie pierwszy strzał. To struktura.
Chipy, szlaki morskie, sojusze i polityczna legitymacja. Wszystko ułożone na wąskim punkcie krytycznym. Jeśli potrzebujesz linii w stylu New York Times, Tajwan to miejsce, gdzie geografia zmusza strategię do terminu, a terminy zamieniają politykę w ryzyko. Kiedy najwyższy przywódca używa języka, który blokuje cel, przestrzeń na kompromis się zwęża. Kiedy Tajwan blokuje swoją postawę obronną na długi okres, zaangażowanie obronne staje się mniej elastyczne. Kiedy Japonia otwarcie debatuje o odpowiedzi wojskowej, dwuznaczność maleje, a kryzys staje się bardziej binarny. Kiedy USA przyspieszają pilne wsparcie, okno czasowe na sondowanie szarej strefy kurczy się. Ostatecznie ultimatum ma miejsce wtedy, gdy każda strona zaczyna wierzyć, że odwrót jest gorszy niż atak. To jest najbardziej niebezpieczny stan, w jaki może wejść system międzynarodowy. A w tym stanie trzecia wojna światowa nie jest prognozą. To ekstremalny scenariusz ryzyka, który planiści muszą modelować, ponieważ koszt błędu jest globalny. Przy około 1200 statkach tygodniowo przemieszczających się przez cieśninę tajwańską, około 2,45 biliona dolarów towarów przepływających przez nią i zaawansowanej produkcji chipów Tajwanu, znajdującej się w centrum nowoczesnego przemysłu, regionalne. Ultimatum może szybko stać się światowym kryzysem. Kiedy widzisz łamanie, pamiętaj, co łamie się najpierw. Nie pokój z dnia na dzień. To bufor bezpieczeństwa między zagrożeniami a wojną.
A ten bufor staje się cieńszy z powodu kroków, które każda strona może opisać jako rozsądne. Sprzedaż broni dla odstraszania, ćwiczenia dla ostrzeżenia, sankcje dla odwetu. Jeśli ultimata są odgrywane poprzez działania, to, co determinuje pokój, to nie retoryka. To zdolność do zarządzania ryzykiem wewnątrz każdego małego incydentu. Kiedy mały incydent się zdarza, pytanie nie brzmi, kto ma rację. Pytanie brzmi, kto może kontrolować tempo eskalacji, zanim system zmusi cały świat do zapłacenia ceny. Teraz wchodzimy w mechanikę ekonomicznego załamania, której nikt głośno nie nazywa, ale która już działa. Kiedy przemysł półprzewodników Tajwanu generuje 165 miliardów dolarów rocznie, a globalna produkcja chipów zaawansowanych jest skoncentrowana na jednej wyspie wielkości Belgii, mówimy o jednym punkcie awarii dla całej cywilizacji cyfrowej. Ale to nie abstrakcja, to konkretny łańcuch. Jeśli jedna fabryka na Tajwanie zostanie wyłączona na 3 tygodnie, linie produkcyjne samochodów w Niemczech stoją w ciągu 10 dni. Produkcja iPhone'ów w Chinach zamraża się w 17 dni. Centra danych w Stanach Zjednoczonych zaczynają odczuwać niedobory w 21 dni. To nie scenariusz, to kalendarz, z którego już działają logistycy i planiści ryzyka. I teraz następuje zimny punkt. Kiedy rządy zaczynają gromadzić zapasy krytyczne, nie ogłaszają tego publicznie, ponieważ ogłoszenie wywołuje panikę, ale zakupy widać. W drugim kwartale 2024 roku kilka krajów europejskich zwiększyło zamówienia na półprzewodniki przemysłowe o 34% powyżej normalnego rytmu. Japonia zwiększyła zamówienia o 41%, Korea Południowa o 29%. To nie jest wzrost popytu rynkowego, to gromadzenie zapasów przez rządy, które prywatnie modelują scenariusz zakłócenia dostaw z Tajwanu. Kiedy rządy kupują tak, jakby czas się kończył, czas faktycznie się kończy. A teraz najciemniejszy element tej układanki. Wojskowa logistyka amunicji. Pentagon opublikował raport wskazujący, że w przypadku przedłużonego konfliktu wysokiej intensywności w regionie Indo-Pacyfiku obecne zapasy niektórych typów pocisków wystarczą na mniej niż 3 tygodnie intensywnego użycia. 3 tygodnie. To nie miesiące, nie kwartały. 3 tygodnie, zanim linie zaopatrzenia zaczną dyktować decyzje taktyczne. I tutaj pojawia się brutalna matematyka. Produkcja niektórych systemów rakietowych w Stanach Zjednoczonych wymaga od 18 do 24 miesięcy od zamówienia do dostawy. Kiedy masz zapasy na 3 tygodnie i czas produkcji 18 miesięcy, każda decyzja o użyciu siły staje się decyzją o wyczerpaniu arsenału. To oznacza, że w konflikcie strona, która strzela pierwsza, może mieć przewagę nie dlatego, że jest silniejsza, ale dlatego, że druga strona obawia się zostać bez amunicji. Teraz podnieś to o poziom wyżej i zobacz, co dzieje się w łańcuchach finansowych. Główne banki centralne zaczęły dyskretnie testować protokoły odłączenia systemów płatności w scenariuszu konfliktu. To nie są publiczne oświadczenia, to wewnętrzne procedury stres testowe, które wyciekły przez raporty audytorów i branżowe biuletyny. Kiedy system finansowy testuje scenariusze odłączenia, przygotowuje się na punkt, w którym transakcje między blokami przestają być możliwe.
A kiedy transakcje przestają być możliwe, handel międzynarodowy zamiera nie w tygodniach, ale w godzinach.
Każdy kontener na morzu staje się zamrożonym aktywem. Każda płatność spotowa staje się niemożliwa. Każdy kredyt handlowy staje się ryzykiem niewykonania zobowiązania.
I jest jeszcze głębszy poziom, o którym prawie się nie mówi. Infrastruktura podmorska. Tajwan jest węzłem dla 14 głównych kabli światłowodowych, które przynoszą około 95% międzykontynentalnego ruchu internetowego między Azją, Ameryką i Europą. Jeśli te kable zostaną przecięte, przypadkowo czy celowo, nie tracisz tylko komunikacji. Tracisz algorytmiczną infrastrukturę współczesnej gospodarki, systemy płatności, zarządzanie łańcuchem dostaw, handel giełdowy, zarządzanie energią. Wszystko to działa na transmisji danych w czasie rzeczywistym. Kiedy transmisja zostaje przerwana, system nie przełącza się płynnie na zapasowe ścieżki. System zacina się, opóźnia, generuje błędy, które kaskadują. W ciągu 48 godzin możesz mieć globalny kryzys płynności, nie dlatego, że banki są niewypłacalne, ale dlatego, że nie mogą potwierdzić transakcji. To jest poziom ultimatum, którego nie widać w nagłówkach. Nie chodzi o to, czy wybuchnie wojna. Chodzi o to, że sama struktura globalnego systemu jest już tak napięta, że każdy niewielki impuls może wywołać kaskadę awarii, których nikt nie będzie w stanie zatrzymać, zanim staną się nieodwracalne. To nie jest teoria. To inżynieria systemu, który działa na krawędzi, gdzie margines błędu wynosi zero.